Twój skład to węże, ale są naprawdę broke ass. To nie jest twój brat, jak cię jebie na pieniądze. Wasze ziomy niezbyt mądre, macie kurwę w starym składzie. Ojebał makowca i się przyznał, że był pyszny. U nas każdy za każdym, u was są zera za zerem. Zobacz, jak z tratwy zrobię statek, nie nazywaj pozerem. Za dwadzieścia pięć dolarów kupisz rozbierane zdjęcia na O F jej wagina ksywa odrzutowa cipka.
Sky to nie limit, głowy zawsze wysoko. Mamy oko na flow, zawsze mówię dawaj more. W końcu wiesz, że tu chodzi o stack, pakuj go raz dwa, tak to działa no cap. Robimy co trzeba brat. Sky to nie limit, głowy zawsze wysoko. Mamy oko na flow, zawsze mówię dawaj more. Bo ten sky to nie limit, nie ma solo, gramy w team. To tak zwany dobry shit, a nie koniec, bitch please.
Stary, pora się uwolnić, zrobić w życiu nowy krok. Zasadź drzewo, zbuduj dom, jebać sekretarką dirty talk. Dla niej ważne tylko money, ziom, lepiej dbaj o z żoną flow. Do roboty zawsze parę rąk miej. Dla dzieciaka chwilę to cię nie zabije, a nie będziesz sobie potem musiał w brodę pluć. Nie ma co ćpać, a chuj w to dziś uraczysz się wódką, wiadra walisz z podwójną, a syn nazywa cię kurwą.
Ta typiara nieźle pod kopułą miała najebane. Odstawiła kumpli i myślała, że wystarczy. Tak naprawdę każdy z moich ziomów miał w nią wyjebane. Nie odstawiam kumpli, dla mnie są jak moi bracia. Dla nich nie mam zasad, ja tylko honoru nie chcę tracić. To coś, czego nie masz, jak twój kluczyk cztery znaki. Niech ta dziara przypomina, że nigdy nie będę bez pieniędzy. Że prawdziwi bracia, a nie sępy, sępy, sępy.
Sky to nie limit, głowy zawsze wysoko. Mamy oko na flow, zawsze mówię dawaj more. W końcu wiesz, że tu chodzi o stack, pakuj go raz dwa, tak to działa no cap. Robimy co trzeba brat. Sky to nie limit, głowy zawsze wysoko. Mamy oko na flow, zawsze mówię dawaj more. Bo ten sky to nie limit, nie ma solo, gramy w team. To tak zwany dobry shit, a nie koniec, bitch please. Please be for real, koniec to jest na ten beat. Nie dam czasu wam na shit, z jakiej racji masz tu być? Teraz będzie lekka zmiana, nie masz prawa do gadania. Już do miski nie żygamy, byk, wleciał niezły switch.
Mi brakuje nawet chwili pierdolonego czasu. Na zegarku dziewiętnasta, ale szuka w sobie strachu. Nie chcę dalej być już miły, nie chcę nawet się uśmiechać. Na osiedlu bracia, ale konfidentów jebać. <laughs> Yeah! <laughs> Dobra, coś takiego dajmy.